Cześć wszystkim! Dzisiaj wracamy sobie do albumu Illit i patrzcie na to, wreszcie em, dotarł ten album właśnie z podpisami dziewczyn, z autografu, autografami. Jej, ale mnie to cieszy. W ogóle to jest pierwszy raz chyba, jak widzę ich podpisy. W sensie nie, może widziałam, bo ja kiedyś coś googlałam i chyba widziałam, ale wiecie, nie przyswoiłam. Tu jak sądzę smoka. <laughs> Ale reszta nie mam pojęcia. Dobra, otwieramy. To jest ogólnie inna wersja niż tą, którą wcześniej otwierałam, bo ona jest fioletowa, tamta była niebieska, więc chyba photobook powinien być inny. Chociaż kto wie. O, karty, ale dobra, karty na koniec, na koniec. Ogólnie nie wiem, czy ten photobook był inny niż tamten. Możliwe, że tak, ale <laughs> powiem szczerze, że nie pamiętam. Te zdjęcia są znajome, ale nie wiem, czy to dlatego, że po prostu widziałam je w internecie, czy dlatego, że były w photobooku. E, ale są bardzo ładne, bardzo mi się podoba ten koncept, e, bo mają taki klimat, że to nie jest jakaś taka fotosesja, tylko um, bardziej taki casualowy, wiecie, klimat, co bardzo mi się podoba. Aha, i zapomniałam powiedzieć na wstępie jeszcze, um, że brałam tutaj akurat w grupowym zamówieniu udział i E, tutaj na ekranie się wyświetli, u kogo zamawiałam, żeby nie przekręcić nazwy. E, I też w opisie będzie um, kontakt na Instagramie. I na ekranie też ta nazwa, która się pojawi, to jest właśnie na Instagram. Także bardzo polecam, wszystko poszło sprawnie. Album dotarł, także super. <laughs> Okej, mamy kopertkę z płytą. Okej, i po prostu tak się prezentuje płyta. Bardzo mi się ogólnie podoba, ale w ogóle podoba mi się klimat tego albumu. Mamy magnes, fajnie, że jest inny. Bardzo fajne zdjęcie. Uwielbiam magnesy, dołączę na lodówkę. Mamy tutaj plakat. Tego akurat nie pamiętam, czy był inny, czy nie. Ej, jaki uroczy. Bardzo fajny. I tu z drugiej strony um, są teksty piosenek. Chyba też jest inny ten plakat, tak mi się wydaje. Mamy też, ups, te ich chyba maskotki, jak sądzę, nie wiem, tak mi się wydaje. <laughs> Nie zagłębiałam się w to. I naklejki. I czas na tą taką karteczkę z, to jest jakby danej konkretnej członkini. I kogo mamy? Trzy, cztery i... Czy to jest... Będzie siara, jeśli pomylę teraz. <laughs> um, wydaje mi się, że to jest... Czekajcie, już zapomniałam, jak się wymawia jej imię. W O N H E E bodajże. Wydaje mi się, że to jest ona. <laughs> Tak, miałam rację. O, ona ma w czerwcu urodziny, ja też. To nawet nie zwróciłam na to uwagi. Bo pewnie były jakieś urodzinowe, ups, posty. Jakie w ogóle jest urocze to zdjęcie. Przesłodko wygląda na nim. Fajnie. Ale byłaby siara, jakbym powiedziała źle. Po prostu one na niektórych zdjęciach czasem mi się tak mylą, bo mają jakoś tak podobnie wyglądają do siebie. Ale też przyznam szczerze, że aż tak jakoś głęboko nie <laughs> zagłębiałam się w to. W ogóle dno pudełka wygląda tak. Tam chyba było po prostu na niebiesko. I zostały nam karty. Okej, trzy, cztery i... O, to też ona! Fajnie. Patrzymy na nią przez okulary. Ej, jaka fajna jest ta karta. Kurczę, miałam tylko zbierać jedną członkini. Może po prostu zachowam te karty, <laughs> skoro mi się trafiły. Nie wiem, zobaczę. Ale przeuroczo wygląda. Dobra, i druga. Ups. O! Jak ładnie wygląda.
Ej, ale super. W ogóle te Lucky Card mają takie fajne tyły. Podobają mi się. Ale są takie słabe tyły. Ale to jest fajnie. O. No super. Jestem mega zadowolona. Czekam na kolejny comeback. I cieszę się, że mogę mieć z ich podpisami album. Także dziękuję bardzo za oglądanie i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!